Dzień dobry, witam Państwa w dzisiejszej serii poświęconej diagramom na kategorię 1 WJO. Dzisiaj ta kategoria nazywa się wózki specjalizowane z podnoszoną kabiną. Zacznijmy sobie może od pierwszego tutaj rozgrzewkowego naszego diagramu, a w zasadzie takiego zadania. W oparciu o tabelę określ, jakie maksymalne obciążenie może przenieść gniazdo ładunkowe regału. No i proszę Państwa, rozczytujemy sobie całą tą tabliczkę znamionową regału i co my tutaj mamy? Maksymalne obciążenia. Maksymalne obciążenia, zobaczcie, to tak naprawdę jest to 2200 kg. Zadanie tak proste, że aż dla niektórych mało oczywiste. Tu oczywiście odpowiedź D będzie prawidłowa. Przejdźmy do kolejnego zadania. W oparciu o tabelę określ, na które najwyższe gniazdo ładunkowe podasz towar, dysponując wózkiem o maksymalnej wysokości podnoszenia 2100 mm. Na które najwyższe gniazdo? No i zobaczmy sobie, jak zobaczyć, jak podejść do tego diagramu, do tego zadania. Zobaczcie tutaj, co mamy po prawej stronie naszej tabliczki znamionowej. Mamy trzy takie wartości A, B i C. Zacznijmy sobie może od wartości C. Zobaczcie, ta wartość C to jest tutaj ta wartość. Jest to wysokość od podstawy pod belkę podtrzymującą palety. A nasze palety będą sobie stały w tym miejscu. Tak je symbolicznie tutaj narysuję. No i zobaczmy, czy do wysokości podnoszenia będzie nam potrzebna ta wartość C. No, nie bardzo, bo to jest pod belkę, na której stoją palety. Skupmy się zatem na wartości B. Wartość B jest to szerokość całego regału. A czy jest to nam potrzebne do podnoszenia? No, szerokość nam nie jest tutaj potrzebna. A zatem musimy wziąć pod uwagę wartość A. Wartość A wynosi 650 mm. Jest to wartość od podstawy na belkę ładunkową, na belkę, na której będziemy odstawiać nasze palety. I zobaczmy, co się tutaj dzieje. Czyli ta wartość A na pierwszym pięterku ma w zasadzie, no nie na pierwszym, no, tak, no na gnieździe numer 1 będzie miało 650 mm. To będzie jakby ta wartość. Tak? A zatem na jakiej wysokości będzie gniazdo numer 2? Zobaczcie, gniazdo numer 2.
Będzie na wysokości 2 razy 650, czyli będzie na wysokości 1300. Jaka będzie wysokość gniazda trzeciego? Będzie to, może tutaj lepiej, będzie to wartość 3 razy 650, czyli 1950. Tak? Na trzecim gnieździe to będzie 1950 mm. A czwarte gniazdo będzie znajdowało się na wysokości 2600 mm, tak? 4 razy 650. A my dysponujemy wysokością 2100 mm. Czyli na gniazdo czwarte już naszej paletki nie podniesiemy. Możemy, zobaczcie, na gniazdo pierwsze, na gniazdo drugie i na gniazdo trzecie to będzie to właśnie 1950 mm, bo dysponujemy masztem, który podnosi się na 2100. Na tą wysokość nam starczy masztu, na gniazdo trzecie, ale na tą wysokość już nie. Zatem zobaczcie, wczytajmy się w to pytanie. Na które najwyższe gniazdo podasz towar dysponując wózkiem o wysokości podnoszenia? A zatem na najwyższe gniazdo podamy na gniazdo numer 3, czyli będzie to odpowiedź C. I tutaj nam się już zaczynają takie prawdziwe diagramy. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony A. No i troszeczkę się dłużej skupimy na tym diagramie, bo jeżeli dobrze go zrozumiemy, to resztę diagramów również wykonamy w ten sposób. Zobaczcie. Bezpieczną wysokość pobranego od strony A, ładunku pobranego od strony A, czyli wózek widłowy sobie wjeżdża tutaj, jedna widła, druga widła i karetka. W ten sposób, jakbyśmy sobie spojrzeli od góry, będzie wyglądało pobieranie naszego ładunku. To, co jest nam potrzebne do obliczenia, to środek ciężkości tej palety. Gdzie będzie środek ciężkości? Zobaczcie, jeżeli wjeżdżamy od strony A, to środek ciężkości będzie stanowił połowę wartości boku B, czyli 400 mm. Gdybyśmy pobierali od strony B, to środek ciężkości byłby na połowie boku A, czyli by stanowił 650 mm, ale my tu pobieramy od strony A. No i zobaczmy, co się dzieje. Mamy tą wartość środka ciężkości 400 mm i teraz tą wartość musimy odnieść tutaj do tej takiej małej tabeleczki, na której pracujemy. To są właśnie nasze środki ciężkości, tak? Ale nie ma naszego środka 400, dlatego nasz ten środek ciężkości zaokrąglamy do najbliższej wartości, czyli do 500. Nie mamy 400, zaokrąglamy do 500, a więc wtedy już wiemy, że możemy korzystać z tego zakresu. No i teraz przejdźmy dalej. Zobaczcie, co my tutaj mamy za parametr. Mamy Q. Q wyrażone w kilogramach. Te wszystkie tutaj wartości to są kilogramy. A masa naszej paletki jest podana właśnie tutaj. No i zobaczcie, mamy 400 kg i dysponujemy tym środkiem ciężkości. I teraz tak. 1200 kg możemy podnieść na wysokość 3100 mm, 950 na 4030 mm i 700 kg na 4836 mm. I teraz musimy ocenić, czy nasz ładunek 400 kg mieści się, będzie można podnieść na tą wysokość. Na tą wysokość 3100 mm. No będzie można podnieść, bo tutaj maksymalnie można podnieść 1200 kg, a my mamy paletę o masie 400, czyli spokojnie możemy ją podnieść. Czy tutaj możemy podnieść naszą paletkę 400 kg? Możemy, dlatego że na tą wysokość możemy podnieść 950 kg, a my znowu mamy 400 kg. I czy na tą wysokość możemy podnieść naszą paletkę? Oczywiście, że tak. Możemy maksymalnie 700 kg, a my mamy 400, czyli mieści nam się w tym zakresie. A zatem na maksymalną wysokość możemy podnieść naszą 400-kilową paletkę na tą wartość 4836 mm, czyli odpowiedź A będzie prawidłowa. Sprawdźmy to sobie i to by się zgadzało. I kolejne analogiczne zadanie. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony B. Tym razem od strony B, czyli od tej strony, czyli środek ciężkości będzie stanowił połowę wartości A.
Wartość A, czyli wartość tej jakby, nazwijmy to roboczo ścianki A, wynosi 1300 mm, czyli połowa z tego to będzie 650 mm. 650 nanosimy sobie teraz na nasze odległości od środka ciężkości. No i zobaczcie, tutaj mamy, może innym kolorkiem to zaznaczę, tutaj mamy do 500, tutaj mamy do 600, a tutaj mamy do 700. No, jeżeli tutaj mamy do 600, a nasza paletka ma 650, to już musimy zaokrąglić do tego 700. Musimy w tym zakresie umieścić, szukać rozwiązania tego zadania. Czyli w tym zakresie i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Nasza paletka waży ile? 400 kg. Czy 400 kg mieści się w 650? Mieści się. Czy 400 kg mieści się w 450? Mieści się. Czy mieści się w 200 kg maksymalnego podnoszenia na tą wysokość? No nie, tutaj już nam się nie mieści. A zatem największą wysokość, na którą będziemy mogli podnieść naszą paletkę 400 kg dla tego środka ciężkości, to będzie 4030 mm, a więc odpowiedź C. I to by nam się zgadzało. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony A. Czyli znowu tutaj wjeżdżamy. Środek ciężkości będzie wtedy stanowił połowę wartości B, czyli znowu 400. 400 osadzimy tutaj na naszej tabelce środków ciężkości, a więc będziemy korzystali z tego zakresu. Paletka waży 1100 kg. Tutaj nam się mieści w tym zakresie, w tym również się mieści, bo tutaj mamy 1150, a nasza paleta waży 1100, czyli mamy jeszcze 50 kg tutaj jakby w zapasie. I tutaj nam już się nie mieści. Tutaj możemy na tą wysokość możemy podnieść maksymalnie 900 kg, a nasza paleta ma 1100. Czyli maksymalnie możemy podnieść naszą paletę na wysokość 3510 mm. Odpowiedź A.
W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony B. Czyli od tej pobieramy, środek ciężkości będzie tutaj na połowie A, czyli połowa z 1300 to jest 650. Znowu 650 nie mamy, ale możemy to zaokrąglić do 700. Z tego zakresu korzystamy. Paletka waży 1100 kg. Tutaj nam się, zobaczcie, dla tej wysokości możemy maksymalnie podnieść 850 kg, a nasza paleta ma 1100. Czyli na tą wysokość nie podniesiemy. Na tą możemy 650, a nasza paleta znowu ma 1100. Na tą również nie podniesiemy. I na tą wysokość również nie podniesiemy. I teraz wczytajmy się w odpowiedzi. Tutaj mamy różne wartości, ale odpowiedź D nam mówi, wszystkie odpowiedzi są niepoprawne. No i właśnie ta odpowiedź D jest tutaj prawidłowa. Nie możemy tej paletki podnieść na żadną wysokość. Tej paletki właśnie o tym środku ciężkości 650 mm oddalonej od czoła wideł. Tak. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony A. Czyli tutaj wjeżdża nasz widlaczek. Środek ciężkości będzie po stronie jakby połowy wartości B, czyli to będzie 400 mm. 400 mm tutaj nie mamy, więc zaokrąglamy do 500. I nasza paletka waży 900 kg. I pytanie, czy 900 nam mieści się w 1500? No mieści się. 1200 również nam się mieści i w 1000 również nam się mieści. A zatem maksymalnie możemy podnieść naszą paletę na wysokość 4056 mm, czyli odpowiedź C. Sprawdźmy. Tak, odpowiedź C jest prawidłowa. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony B.
Od strony B, czyli od tej strony. Jeżeli od strony B, to środek ciężkości będzie się znajdował na połowie wartości A, czyli połowa 1300 mm to będzie, ile to będzie? 650 mm. A że 650 przekroczyło nam już 600, czyli zaokrąglamy do 700 i masa naszej paletki to jest 900 kg i sprawdzamy. Tutaj 900, możemy podnieść maksymalnie 950 kg, nasza paleta ma 900, czyli tutaj możemy podnieść. Tutaj możemy podnieść maksymalnie 750, a nasza paleta ma 900, zatem tutaj już nie podniesiemy. No i wyżej również nie podniesiemy. Zatem maksymalną wysokością, na którą podniesiemy naszą paletę, to będzie 2600 mm. Odpowiedź B. Prawidłowa. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony A. Jeżeli od strony A, to środek ciężkości będzie na połowie B, czyli będzie na 400. Odnosimy to do naszej tabelki środków ciężkości, a więc zaokrąglamy do 500. Nasza paletka waży 1200 kg. No i sprawdzamy. Na tą wysokość możemy maksymalnie podnieść 1200 kg, a nasza paletka właśnie tyle ma, czyli tutaj możemy podnieść. Na wyższe wysokości już nie możemy. A zatem maksymalną wysokość, na którą możemy podnieść naszą paletę, to jest 2800 mm. Odpowiedź C. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu i rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od strony B. Od strony B, czyli środek ciężkości będzie w połowie ścianki A, czyli znowu z 1000, połowa z 1300 to jest 650. 650, czyli oj, nie ten kolorek, czyli to będziemy korzystali z zakresu 700.
Coś mi się nie chce zaznaczyć. O, teraz mam nadzieję, że będzie dobrze. Z tego zakresu nasza paleta waży 1200 kg. No i sprawdzamy. Na tą wysokość 2800 możemy maksymalnie podnieść 650, czyli tutaj tej naszej paletki już nie podniesiemy. Wyżej również, no i najwyżej wcale. Sprawdźmy odpowiedzi. Tutaj są jakieś wartości. I znowuż tutaj mamy odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są niepoprawne. Będzie poprawną odpowiedzią, bo nie możemy naszej palety podnieść na żadną wysokość. Naszej palety z tym środkiem ciężkości 650 mm i o wadze 1200. Tu już nic nie możemy podnosić. No i teraz diagram nam się nieco zmienił. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu określ maksymalny udźwig wózka na wysokości 6 metrów. No i to zadanie jest wbrew pozorom dosyć proste. 6 metrów, ile to jest milimetrów? To jest 6000 milimetrów. Odszukujemy sobie wartość 6000. Zobaczcie, ona jest tutaj. 6000. No i co dalej robimy? Sprawdzamy, gdzie skończy się nasza linia. Zobaczcie, tu gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Zobaczcie, w którym miejscu dokładnie? Między wartościami 1700 a 1500. No i tutaj te diagramy, one są takie troszkę niedokładne, dlatego musimy oszacować naszą odpowiedź z podanych tutaj właśnie takich wariantów. No i zobaczmy. Pierwsza odpowiedź 1300. No 1300 na pewno nie, bo zobaczcie, 1300 jest tutaj, a nasza linia kończy się gdzieś pomiędzy 1500 a 1700. 1500. No, być może mogłoby być. Zostawimy to sobie na razie. 1700. No 1700 to jest sporo powyżej tutaj. No. Tu raczej bym powiedział, że nie. I 2000 to jest tutaj, tak? A nasza linia kończy się tutaj. No więc z tych wszystkich odpowiedzi to 1500 kg bym powiedział, że jest taką, no tutaj w kluczu egzaminacyjnym najlepszą odpowiedzią. Chociaż widzimy, że to 1500 powinno być nieco niżej. To było tak 1500 z hakiem, tak? No ale klucz egzaminacyjny właśnie taką odpowiedź tutaj podaje jako prawidłową. I będzie to odpowiedź B. Sprawdźmy. I jest to odpowiedź prawidłowa.
W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu określ maksymalny udźwig wózka na wysokości 6,7 metra. I znowu wyszukujemy sobie tutaj naszą wartość 6,7 metra to jest 6700 mm. To nam się kończy gdzieś tutaj. No i znowu musimy oszacować, czyli pomiędzy wartościami 1100 a 1000. No i sprawdzamy, jeżeli 1100 a 1000 to 1400, 1400, nie, bo 1400 to by było jak 1300, to by było gdzieś 1400, to na pewno nie. 1300, odpowiedź D. No 1300 mamy tutaj, a nasza linia kończy się tutaj, pomiędzy 1000 a 1100, czyli 1300 też nie. No i znowu 1200. 1200, zobaczcie, jeżeli tutaj jest 1100, to 1200 byłoby gdzieś tutaj. To również nie. Zatem z tych wszystkich dostępnych wariantów odpowiedzi, no taka najbardziej adekwatna wydaje się odpowiedź C, 1000 kg. Ale też zauważcie, że tak naprawdę ta linia znowu nie jest nam jakby na wartości 1000 kg, tylko nieco wyżej, tak? No ale to jest właśnie klucz egzaminacyjny. Trzeba te odpowiedzi tutaj sobie niepoprawne wyeliminować i wtedy dojdziemy do tej poprawnej. I 1000 kg jest odpowiedzią prawidłową. I tutaj nam się już zaczyna nieco trudniejszy diagram. Zobaczmy sobie, o co tutaj chodzi. Mamy taką wartość, zobaczcie, jak mamy tutaj krzywą i napis 4 metry maszt. Tylko zobaczcie, że to 4 metry to nie jest w tym punkcie, tutaj gdzie zaznaczam, tylko to 4 metry to jest cała ta krzywa. Cała ta krzywa. A nie ten punkt. A dlaczego? I teraz podejdźmy sobie właśnie, spróbujmy rozwiązać to zadanko. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu określ maksymalną masę ładunku o wymiarach podstawy 1600 na 1600 mm, 1,6 na 1,6 metra. Czyli wiemy, że są to boki A i B są takie same, a więc to będzie jakby taki nasz kwadrat. Taki będzie nasz ładunek kwadratowy. 1600 na 1600. O, troszkę nieładnie mi się to narysowało, ale myślę, że wiem, o co tutaj chodzi. Określ maksymalną masę ładunku. No i sprawdzamy, Co tutaj będzie nam się działo? Jeżeli obojętne z której strony podejmiemy nasz ładunek wózkiem widłowym, czy to od strony A, czy to, czy to od strony B, chociaż wcześniej tutaj by było, tutaj była strona B, a tutaj by była strona A, więc niezależnie z której strony wjedziemy naszym wózkiem widłowym, środek ciężkości no zawsze będzie wynosił 800 mm, bo oba boki palety są takie same, 1600 mm, tak? I teraz musimy sobie, zobaczcie, nanieść to 800 mm, czyli połowę jednego lub drugiego boku na nasz tutaj diagram. 800 mm mamy tutaj. No i zobaczmy. 800 mm. Puszczamy sobie taką linię i sprawdzamy, w którym punkcie nam się krzyżuje krzywa wysokości. Powtarzam, krzywa wysokości ze środkiem ciężkości. One nam się krzyżują, zobaczcie, tutaj, w tym punkcie. A ten punkt znajduje się na wysokości 4000 kg. Może jeszcze innym kolorkiem to zaznaczę. Zobaczcie, tutaj 4000 kg. A zatem maksymalną masę ładunku dla tego środka ciężkości i dla tej krzywej wysokości maksymalny ładunek to będzie 4000 kg, czyli 4 tony. Zobaczmy, czy jest to odpowiedź prawidłowa. Tak, jest to odpowiedź prawidłowa. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu określ maksymalną masę ładunku o wymiarach podstawy 2 na 2 metry. 2 na 2 metry, czyli 2000 na 2000 mm, czyli obojętne z której strony wjedziemy widłami w nasz ładunek, to środek ciężkości będzie zawsze wynosił ile? No 1000 mm, tak? Czy z jednego, czy z drugiego boku środek ciężkości to będzie zawsze 1000 mm. No i znowu nanosimy sobie nasz środek ciężkości na diagram. 1000 mm. 1000 mm mamy tutaj. No i znowu oceniamy, w którym punkcie krzyżuje nam się nasz środek ciężkości z krzywą wysokości. No, krzyżuje nam się gdzieś mniej więcej tutaj, w tej strefie, tak? W tej strefie.
A dokładnie mówiąc, o, jakbyśmy wyprowadzili sobie prostą, to da nam to wynik 3,5 tysiąca kilogramów, czyli 3,5 tony, czyli możemy dla tego środka ciężkości i parametrów wózka, czyli tego maksymalnego podnoszenia masztu, możemy podnieść ładunek 3,5 tony. Zobaczmy, czy jest to odpowiedź prawidłowa. I oczywiście jest to odpowiedź prawidłowa.